Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o takielunku i o linowaniu. Bezpieczeństwo naszej żeglugi często zależy od sprawności właśnie całego naszego masztowania i o tym chciałbym dzisiaj porozmawiać z moim gościem, Tomaszem Kaczmarem z firmy Spars. Tomasz, czym na co dzień się zajmujesz?
Na co dzień zajmuję się doradztwem, sprzedażą i serwisem szeroko rozumianych takielunków na jachtach żaglowych. W to wchodzi tak naprawdę osprzęt od pokładu w górę.
Tomasz, w takim razie chodźmy na łódkę, zobaczyć, co podczas codziennego żeglowania możemy zrobić samemu, aby zapewnić bezpieczeństwo naszemu takielunkowi.
Zapraszam.
Tomasz, jesteśmy na łódce. Na co powinniśmy regularnie zwracać uwagę podczas naszego żeglowania?
W dzisiejszych czasach około 90% takielunków na jachtach jest wykonane, lin jest wykonane z materiałów nierdzewnych. To, co każdy armator albo właściciel łódki, na co powinien zwrócić uwagę, to jest stan takiej liny ogólny oraz stan zakończeń tej liny oraz ściągaczy, które cały takielunek napinają, czyli trzymają wasz maszt w
Położeniu.
dobrym położeniu. Często spotykamy się z taką potoczną opinią, że liny nierdzewne na naszych jachtach rdzewieją. Otóż jest to tylko potoczna teoria i tak naprawdę te liny nie rdzewieją, natomiast pokrywają się rodzajem brudu i zanieczyszczeń, które stwarzają takie wrażenie, że ta lina rdzewieje. Na żywotność i na trwałość tego takielunku wykonanych z lin największy wpływ ma zmęczenie mechaniczne, czyli w jakich warunkach i jak długo żeglujemy na jachcie, bo to będzie wprost wpływało na okres żywotności takiej liny.
Czyli można powiedzieć, że takie wanty nie są wieczne, pomimo że są z nierdzewki?
Sama nierdzewka jest wieczna, natomiast liny wykonane z nierdzewki, w związku z tym, że łódka żegluje w środowisku dynamicznym, podlega ciągłemu rozciąganiu i kurczeniu się i stąd też żywotność takiej liny można liczyć w latach, a nie w dziesiątkach lat.
Tomek, jednym z elementów wanty są ściągacze i zakończenia. Na co tutaj byś zwrócił uwagę?
Ściągacz, czyli naukowo mówiąc śruba rzymska, ma nasze wanty i sztagi, i achtersztagi napinać, żeby utrzymać maszt w dobrej kondycji i w dobrej architekturze założonej przez konstruktora. Ważną rzeczą przy przeglądzie ściągaczy jest zwrócenie uwagi na ich uszkodzenia mechaniczne, zwrócenie uwagi na to, czy przetyczki są założone i są odpowiednio zagięte.
Oraz dbałość o to, żeby taki ściągacz był ciągle sprawny. W naszych warunkach sprowadza to się do tego, że przynajmniej raz w roku taki ściągacz powinien być posmarowany bardzo popularnym na przykład WD-40 do wyczyszczenia plus smarem wodoodpornym i najprościej możemy to zrealizować, odkręcając taką beczkę o dwa obroty, smarując i wracając do poprzedniego ustawienia. Tutaj w tym miejscu gwintu widzimy to, o czym wspominałem na początku, czyli rodzaj nalotu, który może brać się z piasku albo z pyłu, który leci z nabrzeża. Nie jest to rdza, tak? Takie coś możemy bez problemu usunąć pastami do pasywacji stali nierdzewnej, które można kupić w każdym sklepie żeglarskim. Ważne jest zwrócenie uwagi na założone i odpowiednio odgięte zawleczki w ściągaczu. Jeżeli ściągacz posiada kontrujące nakrętki, to one oczywiście też powinny być dokręcone i skontrowane. Są dwa miejsca, w których najczęściej pękają wanty. To jest miejsce, w którym lina nierdzewna wychodzi z tej części zwanej terminalem. Ta część może mieć różny kształt i różny sposób mocowania na linie, natomiast jeżeli wanta będzie pękać, to będzie pękała właśnie tutaj, w tym miejscu. Na drugim końcu tej wanty, który z reguły jest przyczepiony do masztu na górze, tam też to miejsce trzeba sprawdzać, bo tam też może nastąpić pęknięcie.
Tomek, jakie są inne elementy, na które byś regularnie zwracał uwagę?
Ważnym i łatwym do inspekcji miejscem jest łączenie bomu z masztem, w terminologii angielskiej gooseneck, czyli rodzaj zawiasu, w którym bom jest przyczepiony do masztu. To jest miejsce, które jest poddawane dużym obciążeniom i musimy zwracać uwagę na to, czy nie pojawiają tu się luzy albo rdzawe zasieki, które na przykład świadczyłyby o tym, że podkładki, które są, są nieprawidłowe albo zużywają się.
Taki sam zawias jest też oczywiście przy mocowaniu obciągacza.
Bardzo często identyczny zawias jest zamocowany na łączeniu wanga, czyli sztywnego obciągacza bomu do masztu. On jest przy stopie masztu i to też jest miejsce, które jest dosyć mocno obciążone. Jeśli chodzi o żagiel, tutaj mamy grota, który jest zamocowany na wózkach. To są wózki ślizgowe zamocowane na specjalnej szynie domontowanej do masztu. Serwis takich wózków jest tak naprawdę banalny, polega na tym, żeby przepłukać je co jakiś czas słodką wodą.
Coraz więcej, albo tak naprawdę to już jest standard na jachtach, wyposażenie jachtów rolery foka i żagli przednich. Co tutaj możemy samemu zrobić?
To, co możemy robić prawie codziennie albo przy każdym pływaniu, to jest inspekcja wzrokowa Bębna rolera, jego zamocowań, śruby i tego, czy tutaj zawleczka jest zagięta i dobrze założona. Tu mamy taki rodzaj rolera, który bardzo ładnie pokazuje prowadzenie liny i jeżeli ta lina byłaby uszkodzona w którymś miejscu, to będzie to widać. Konserwacja jest prosta, to jest spłukiwanie ciepłą wodą, dbanie o to, żeby te śruby, które są wkręcone w części aluminiowe, były raz do roku smarowane. Tutaj też takie śruby widzimy. No i oczywiście kontrola zaczepu żagla, czyli szekla. Tutaj mamy pokazany roller już nowych technologii, który nie wykorzystuje do łożyskowania kulki nierdzewne, tylko kulki z torlonu, tak zwane plastikowe. Konserwacja tego rolera to jest spłukiwanie ciepłą wodą i te kulki nie wymagają żadnego smarowania. To są kulki wykonane z tworzywa samosmarownego, więc jest tylko inspekcja wzrokowa i ciepła woda.
Tomek, w ręku mam ściągacz, który niedawno musiałeś wymienić albo odciąć, jak widać, wantę. Czemu to musiałeś zrobić?
To jest czteroletni ściągacz zamontowany na jachcie, natomiast przez te 4 lata on ani razu nie był konserwowany, to znaczy nie był czyszczony i nie był smarowany. To skończyło się tym, że jest on niemożliwy do rozkręcenia, więc jedyne wyjście, jakie pozostało, to obcięcie i założenie nowej wanty i nowego ściągacza.
Ile taki ściągacz kosztuje?
Taki ściągacz kosztuje około 350-400 zł. Dla porównania smar, który utrzymałby go w dobrych warunkach, myślę, że to jest około złotówki.
Parę złotych. Tomek, tutaj przed nami jest roller. Jaka jest historia tego sprzętu?
To jest roller, który ma około 4-5 lat, użytkowany dosyć rzadko, natomiast nigdy nie konserwowany nawet w tym podstawowym rozumieniu. No i to w takim rollerze kończy się tym, że łożyska i uszczelnienia, które są zabudowane w tym bębnie, po dostawaniu się brudu i niewypłukiwaniu tego brudu, te łożyska się zacinają i całość przestaje się kręcić.
Co wystarczyło zrobić, żeby zapobiec takiej awarii?
Przy tego typu sprzęcie, tak jak wspominałem wcześniej, spłukiwanie ciepłą wodą i przestrzeganie instrukcji producentów. Chciałem tutaj powiedzieć o takiej rzeczy, którą bardzo często obserwuję. Proszę zwrócić uwagę, że większość producentów osprzętu pisze o tym, że bardzo popularny u nas WD-40 może powodować uszkodzenia uszczelnień w takich rollerach i może powodować degradację części plastikowych.
Bardzo często o tym zapominamy. Taki WD-40 naniesiony na uszczelkę w tym miejscu oczywiście nie zniszczy tej uszczelki w tydzień, natomiast spowoduje, że po pół roku ta uszczelka straci swoje właściwości i bęben zacznie się psuć.
Czyli WD-40 jest dobry do stali, jak mamy samo połączenie stalowe, ale jeśli...
Jak najbardziej. WD-40 do ściągaczy i do połączeń nierdzewnych jest dobry do wyczyszczenia, natomiast przy kontakcie z plastikiem i z uszczelkami trzeba czytać instrukcje i zwracać na to uwagę.
Tomek, rozmawialiśmy o tym, co możemy samemu zrobić, a czy są jakieś rzeczy, które warto powierzyć takielarzowi? Jeśli tak, to jak często?
Przede wszystkim jeśli chodzi o taką codzienną kontrolę podczas pływania, to zachęcam do tego, żeby robić inspekcję wzrokową. Jeżeli ktoś ma takie zdolności, może pokusić się o korektę albo regulowanie takielunku. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy jakieś rzeczy uszkodzone, a te rzeczy są robione przez wyspecjalizowane firmy, no to wtedy zostaje kontakt z takielarzem, który będzie w stanie sprawdzić z producentem tę część, sprowadzić ją i zamontować.
Ale nawet jeśli nic nas nie niepokoi, to czy uważasz, że warto, tak jak z samochodem na przykład jeździmy do serwisu raz na jakiś czas, czy warto ze swoim takielunkiem pojechać do serwisu?
Zdecydowanie zachęcam do tego. Myślę, że taki serwis przeprowadzony raz w roku jest dobrym pomysłem i po prostu pozwoli nam lepiej spać.
Mówiliśmy też wcześniej o tym, że nasze wanty nie są wieczne, zgadza się. Mają określoną żywotność. To oczywiście zależy od tego, jak dużo żeglujemy. Wiadomo, jeśli pływamy, nie wiem, raz w roku przez Atlantyk, no to prawdopodobnie ten czas jest krótszy niż jeśli pływamy, powiedzmy, weekendowo po Zatoce Gdańskiej. Jako firma Pantaenius mówimy najczęściej, że po 15 latach użytkowania takielunku warto zaprosić takielarza, żeby sprawdził nasz takielunek. Natomiast po 25 latach bezwzględnie takie wanty trzeba wymienić.
Zgadzam się z tym, choć przyznam, że w dzisiejszych czasach żywotność takiego takielunku może być zdecydowanie krótsza niż 20 lat, szczególnie w sytuacji, kiedy żeglujemy na łódkach czarterowych, które potrafią pływać przez 7-8 miesięcy w roku i naprawdę robią sporo mil.
Czyli zawsze warto porozmawiać z ekspertem, żeby się poradzić, czy to już jest ten czas na wymianę, czy jeszcze możemy spokojnie spać.
Zdecydowanie. Zapraszam do takiego kontaktu.
Mam nadzieję, że usłyszeliście tutaj coś ciekawego dla Was, coś ciekawego, o czym może nie słyszeliście wcześniej. No i mam nadzieję, że dzięki temu wasze żeglowanie będzie bezpieczniejsze. Dziękuję za bycie z nami i do usłyszenia, do zobaczenia na wodzie.